Łańcuch na choinkę z papieru. Z jednego paska każdego koloru odcinamy jedną czwartą jego długości. Koniec paska zwykłej długości smarujemy klejem i łączymy z drugim końcem, tworząc okrąg. Dołączamy pierwszy krótszy pasek i sklejamy ogniwa łańcucha razem. Drugie zwykłe ogniwo przekładamy przez środek mniejszego i sklejamy nad większym. W jego wnętrzu znajdują się teraz dwa paski. Kolejne i każde następne zwykłe ogniwo dodajemy, przekładając ją przez środek drugiego od końca ogniwa. Ostatnim ogniwem jest drugi krótszy pasek. Dodajemy go tak jak zwykłe ogniwo, z tą różnicą, że przyklejamy go do przedostatniego ogniwa.
Jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj lub odwiedź naszą stronę. Zapraszamy też na Facebooka.